Trudno się oprzeć, żeby siedząc w pracy 12 godzin, mając te dwa sprzęty przy sobie, nie potestować ich dłużej. Także no, na poprzednim filmie zdawało mi się, że Condor gra wolniej, ale że właśnie on potrafi odrobinę czasem, teraz to już prawie niezauważalnie. Jakbym nie wiedział, że on wcześniej zaciągał, to teraz bym nawet tego nie zauważył, także on już się praktycznie ustabilizował. No ale no jestem teraz trochę przewrażliwiony na tym punkcie i się wsłuchuję, ale można powiedzieć, że on już się ustabilizował. A co do obrotów, no to tutaj porównywałem z YouTube'em, przyspieszyłem. Odrobinkę wychodzi na to, że jakieś z 5% za szybko. I chyba Condor jest albo idealnie, albo tak samo, bo tak teraz się wsłuchiwałem i wychodzi na to, że obroty mają chyba podobne. Albo Condor tak nieznacznie wolniej, że prawie nie ma różnicy. Zobaczcie sami. No na razie instrumentalnie, bo coś nie chce śpiewać. Pawełek.
Kamikadze, tak mówili kamikadze. Nie było mocnych bez litości. Zabiłaś moje ja, o moje ja.
To moje i dał się zabić. Prawie tego nie słychać, ale Condor chyba ciut wolniej, czyli chyba prawidłowo, bo Sharp jest na pewno ciut za szybko, ale to tak bardzo nieznacznie. Jeszcze może na drugim nagranku, już nie chcę długiego filmu nagrywać, chodzi mi głównie o te obroty. Pogonię, niech się to kombi cover rozkręci trochę w wersji Top One. Obydwa one mają tak potężne, ładne i naturalne soprany, że w kamerze pewnie zacina, ale że ja lubię tak właśnie słuchać, to i tego nie zmniejszam, ale w telefonie to może słychać jak harczenie. Także zbyt głośno nie daję, bo mikrofon jest zbyt czuły na te soprany.
Tyle, że Condor od Sharpa się różni tym, że ma głębsze basy, a Sharp ma troszkę mniej basu, ale więcej średnich i też brzmi tak samo ładnie, detalicznie. Nawet ten surround tak trochę bardziej jest efektowniejszy w nim, jak na przykład ten statek tam na tym Laserdance'ie leci z tej kasety Technological Mind, to tutaj jest lepsze wrażenie, jakby to faktycznie na zewnątrz wychodziło. W Condorze jest ten white, ale nie jest to aż tak efektowne, czyli no jeden, drugi ma swoje plusy. Jeden i drugi jest fajny, ale no Condor jednak jest fajniejszy, mocniejszy.
Całuj klamkę, pohamuj stres, pohamuj sny.
I znów Sharp.
A nagrodę dostaniesz za piękny kurs. Prawda, Bóg nagrodzi cię bez zbędnych słów. Czy to już znasz, kochanie? Czy nie wiesz, jak to jest? Czy wierzysz nim bez granic? Czy zechcesz wierzyć mnie? Słodkiego, miłego życia, bez chłodu, głodu i picia.
Dobra, i rip na Condorze tego z samego momentu. Ciężko jest powiedzieć, jeśli wy słyszycie różnicę, to powiedzcie mi, czy Condor gra wolniej, czy mi się tylko wydaje, bo nawet jeśli gra wolniej, to wychodzi na to, że gra prawidłowo, no bo Sharp wychodzi na to, że ciut za szybko, ale dobra, już się powtarzam, utworek się kończy, ja też już kończę, to zmykam, hej. Chociaż może jeszcze się nie kończy. Dobra, bo tak zamula, puszczę z drugiej strony, będzie nasza Kasia. Jak to tutaj fantastycznie brzmi. No posłuchajcie sami, czy słychać jakieś zaciąganie, niech sobie ten utworek doleci do końca.
Jestem twoim grzechem, twym sekretnym lustrem, w którym pragniesz przejrzeć się. Co noc.
Jestem twym oddechem, nieskończonym bóstwem, w którym mieszka pole Twe i zło. Codziennie chcesz więcej mnie, więcej mnie mieć, wciąż wyższy stawiasz mur. Za krokiem krok chciałbyś dojść, odnaleźć punkt, za którym mnie nie będzie już. Choćbyś był jedynym moich snów autorem, choćbyś absolutną władzę miał, choćbyś wiedział znacznie wcześniej już, co teraz wolę, będziesz tylko cząstkę prawdy znał. Całuj i zostaniesz mnie i tak. Całuj i zostaniesz mnie i tak. Jestem twoim słowem jednym i najprostszym, w którym cała słodycz tkwi. I ja jestem twoim wrogiem, niewidzialnym ostrzem, na którego w końcu drży twój świat. Codziennie chcesz więcej mnie, więcej mnie mieć, wciąż wyższy stawiasz mur. Za krokiem krok chciałbyś dojść, odnaleźć punkt, za którym mnie nie będzie już. Choćbyś był jedynym moich snów autorem, choćbyś absolutną władzę miał, choćbyś wiedział znacznie wcześniej już, co teraz wolę, będziesz tylko cząstkę prawdy znał.
Dobra, muszę to ukrócić, bo mam internet ograniczony i potem będzie się 2 godziny wrzucał film. Piszcie w komentarzach, czy słyszycie jakieś zaciąganie, bo no ja, możecie mi zarzucić, że głuchy jestem, ale dla mnie jest żyleta. Już się ustabilizował w 100%. Ja tutaj nie słyszę żadnego zaciągania. I piszcie też, czy obroty według Was są takie same, czy słyszycie tą minimalną różnicę w Kondorze, że jest wolniej. No i tyle, kończę, hej.